Na łeb ci padło? To jest twój plan? To, skończyli się Marines? No po prostu świetnie. Nie mogę tutaj budować. Coś mi blokuje drogę. Nie ma mowy. Zablokowane. To jest do kitu! Masz na myśli tam? Zabierzcie mnie stąd! To ma być ulepszenie? Jestem za młody, żeby umierać! Pomocy! Nie to miałem na myśli! No to fajrant. Zarój! Jestem posłuszny. Służba zakończona. Pomyślna asymilacja. Jaki jest rozkaz? Oczekuję na polecenie. Mam cię!
Samozniszczenie za pięć, cztery, trzy.
O, o! Potrafię naprawić wszystko. O ile to cholerstwo trzyma się w kupie. Słyszysz? No, trzymaj się w kupie. Wiesz, masz bardzo ładną myszkę. O, a mój szwagier Stasiek widział kiedyś Zerglinga. Na C B nazywają mnie Wielkie Wiertło. Hej, chcę posłuchać radia Wolne Zergi! Moje okna są szczelne, więc nie wciskaj kitu. E R K gotowy. E R K gotowy. He? Co się dzieje? Złe wieści? A! Wystraszyłeś mnie! Śmiało! Zwarty i gotowy. Ty tu jesteś szefem. Tak? Ta, niech będzie. To twoja forsa. Uhu, nadgodziny! A co za to dostanę? Ta, ta, no, dobra. Aha. Zrobi się. Słyszymy. Tak jest, szefie. No pewnie. Robi się. W drodze. Ruszaj się. Ta, ta.